W 2015 roku tu wsiądziemy, a w tej okolicy wysiądziemy. Wszystko za sprawą projektu, na realizację którego została podpisana umowa.
Jeszcze raz podkreślam, historyczny moment, historyczne wydarzenie. Wielu nie wierzyło, że to się uda, a jednak idziemy mocno do przodu. Mamy już zabezpieczone finansowanie, bo pamiętacie Państwo, że podpisaliśmy jakiś czas temu umowę z ministerstwem na realizację tego projektu i dzisiaj, składając te podpisy, uruchamiamy faktyczny proces realizacji przedsięwzięcia. W ciągu 2 tygodni firmy tutaj wejdą na plac budowy i rozpoczną swoje działania.
Tym bardziej zależy nam na dobrym i punktualnym zakończeniu tej budowy, gdyż zamawiający miasto zapłaci nam dopiero po zakończeniu tego kontraktu, czyli przez 2 lata całość robót jest finansowana przez konsorcjum i przez instytucje finansowe.
Przed nami 2 lata wspólnej pracy z firmami, które znamy, z którymi już tutaj współpracowaliśmy w Szczecinie, współpracujemy, więc myślę, że ten kontrakt będzie sprawnie realizowany. Mamy na to 24 miesiące, a więc przed wakacjami 2015 roku ten tramwaj powinien dojechać do pętli Turkusowa.